Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Dzisiaj na plac zawitał Wiktor, nasz kursant. No i zobaczcie, kolejny kursant, który robi łuk nie na metodę, tylko obserwując tor jazdy w prawym lusterku, przez prawe szyby, przez tylnią szybę, przez przednią szybę, przez lusterko prawe, lewe i wewnętrzne. Tak, żeby jak najlepiej to wszystko wyglądało. No i zobaczcie, wjazd do koperty bez najmniejszego problemu. Nie musi się stresować, przy której tyczce skręcić, nie skręcić, po prostu sobie jedzie. A zobaczcie, jak ładnie poczekał, żeby mnie nie przejechać. Przyjechał sobie z instruktorką Iwoną, która właśnie tłumaczy coś Weronice. Trzeba się, moi drodzy, troszkę nakręcić tą kierownicą, ale jak się już nakręcimy, no to satysfakcja z tego, że umiemy wjechać do przodu po łuku i wyjechać do tyłu po łuku. Nieważne, czy to jest łuk egzaminacyjny, czy to jest gdzieś u babci, czy to będziecie, nie wiem, pod domem weselnym i trzeba będzie z imprezki wycofać, no to wy będziecie potrafili wycofać. Dlatego ważne jest to, żeby się uczyć jazdy pasem ruchu do przodu, do tyłu na wyczucie. Elegancko. No mega, w jedną i w drugą stronę mega dobrze. Jedziesz. Co? Na TikToka to cię powinienem nagrać, jak ci drzwi otworzyłem i nie zauważyłeś.
No, to było dobre, to było dobre.
<laughs> Jak właśnie zginąłeś na egzaminie przez drzwi otwarte. No to jedziesz do przodu.